Wznawiam obrady sesji i przystępujemy do następnego punktu, a mianowicie rozpatrzenie zmian w składach komisji problemowych. Jest już tutaj głos. Bardzo proszę, pan radny, pan przewodniczący Marek Niemiec.
Dziękuję. Chciałem złożyć rezygnację z przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej z tego względu, że zostałem wybrany na stanowisko wiceprzewodniczącego. Dziękuję.
Pan mecenas, bardzo proszę.
Bardzo prosiłbym, sugerowałbym, żeby pan radny sprecyzował, pan przewodniczący sprecyzował swój wniosek, czy rezygnuje li tylko z przewodniczenia tej komisji, czy rezygnuje z członkostwa w komisji. No.
Mogę? Rezygnuję tylko z przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej, natomiast jestem dalej członkiem tej komisji. Dziękuję.
W związku z rezygnacją pana wiceprzewodniczącego z przewodniczącego komisji, kto jest za przyjęciem, rezygnacją z przewodniczącego Komisji Oświaty pana Marka Niemca? Panie Marku, proszę liczyć.
15 głosów za.
15 głosów za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. W związku z tym <clears throat> pan Marek Niemiec nie jest już przewodniczącym Komisji Oświaty.